Po wielu, wielu, wielu latach, prawda, przyjeżdżam na te spotkania, aby jeszcze kogoś zobaczyć, jeszcze z kimś porozmawiać i trochę pospominać. I dokąd mi zdrowie pozwoli i nogi będą niosły, to do, na te spotkania jubileuszowe będę przyjeżdżał.
Tutaj z koleżanką mieliśmy przyjemność uczęszczać do tej szkoły. Jej poziom był naprawdę bardzo wysoki.
To była najlepsza szkoła.
Szkoła dała mi dobre podstawy do dalszego studiowania. No to, to że coś osiągnąłem, to zawdzięczam między innymi tej szkole, która dała mi po, dobre podstawy do tamtej nauki. Nie miałem żadnych najmniejszych problemów z dalszą nauką.
Liceum dało nam możliwość, dało nam przepustkę do, do innego świata, większego świata. Każdy z nas miał świadomość, że zdając maturę ma duże szanse zostać studentem wyższej uczelni.
No i dzięki tej szkole mogłem się na studia dostać bez problemu. Wtedy był egzamin konkursowy.
Liceum kojarzy mi się zawsze ze znakomitym poziomem nauczania, ze znakomitymi nauczycielami.
Atmosfera i w szkole, i w internacie, mimo tamtych trudnych czasów, była bardzo dobra, przyjazna, sympatyczna, miła.
Szkole życzę mądrych, z otwartą głową uczniów przede wszystkim. To oni są przyszłością naszego miasta, a warunki, żeby cały czas się poprawiały, żeby szkoła się rozwijała, dyrekcja mądrze rządziła, a nauczyciele uczyli znakomicie.